Ostatnio tak sobie pomyślałem, że Philipp Raimund to materiał na największego antylotnika wszechczasów. Niemiec ma życiówkę poniżej dwustu metrów, co w dzisiejszych czasach jest wynikiem słabiutkim, ale i przede wszystkim na skoczni do lotów nigdy nie przeszedł choćby kwalifikacji, co kiedy to oglądasz może być już nieaktualne, ale ja to nagrywam w piątek. Ta myśl zainspirowała mnie do stworzenia skromnej klasyfikacji trzech największych antylotników we współczesnych skokach narciarskich. Spektrum współczesnych skoków narciarskich jest dość subiektywne, klasyfikacja też będzie jak najbardziej subiektywna, no ale powiedzmy, że może nazwa kanału odrobinę mnie broni. Miejsce trzecie, Jakub Janda. Ja w ogóle dość długo się zastanawiałem, czy Czech jest odpowiednim kandydatem do tej trójki. Tutaj też warto zaznaczyć, że ja pod uwagę biorę zawodników z największą różnicą pomiędzy poziomem prezentowanym na mamutach, a na skoczniach mniejszych, więc wiadomo, że na przykład taki Sabirżan Muminow jest gorszym lotnikiem niż był Jakub Janda, no ale to nie na zawodnikach pokroju Sabirżana opierać będę mój film. Janda, kiedy doszedł do poziomu pozwalającego na regularne punktowanie w Pucharze Świata, to i na lotach jakkolwiek się bronił. W dwa tysiące pierwszym roku, czyli w takim pierwszym solidnym dla niego sezonie, kiedy w ośmiu ostatnich konkursach wyskakał ponad sto punktów, na Welikance był nawet trzynasty. Trochę gorzej poszło mu w Oberstdorfie, no ale tam też jakieś pojedyncze punkty sobie wyskakał. Tak naprawdę łatka antylotnika przykleiła się do Kuby w momencie, kiedy doszedł do swojej wielkiej formy. W dwa tysiące piątym roku podchodził do zmagań w Planicy jako trzeci zawodnik klasyfikacji generalnej. Ze Słowenii wywiózł jednak tylko jeden punkt i ostatecznie spadł aż o trzy pozycje. Rok później w Słowenii przyszło mu już bronić kryształowej kuli i choć zadowolić się musiał zaledwie dwoma punkcikami, to przewagi nad Ahonenem nie roztrwonił i już po pierwszym konkursie mógł cieszyć się ze zwycięstwa w klasyfikacji generalnej. Co trzeba wspomnieć, ten finałowy konkurs, tak samo zresztą jak rok temu, w ogóle sobie odpuścił. W następnych latach różnica pomiędzy skokami a lotami została wyraźnie zatarta, ale to tylko dlatego, że Czech wyraźnie zjechał ze sportowym poziomem, no i tutaj tak naprawdę nie ma co porównywać. Trzy najlepsze konkursy na skoczni do lotów, no Janda jako takiego ulubionego mamuta wybrał sobie Kulm, bo w dwa tysiące piątym roku był tu piąty i dziewiąty, w dwa tysiące trzecim jedenasty, natomiast gdybyśmy brali pod uwagę wyniki z Mistrzostw Świata w lotach, to w dwa tysiące szóstym roku Janda rywalizację na Bad Mitterndorf ukończył na siódmym miejscu. W takiej planicy wspomniana już wcześniej trzynasta lokata to rekord. A jeśli przy rekordach jesteśmy, to rekord życiowy Jandy mimo wszystko jest dosyć przyzwoity, dwieście osiemnaście metrów z Vikersund z dwa tysiące dwunastego roku. Ciekawostką jest, że Janda jest autorem prawdopodobnie najkrótszego oficjalnego skoku oddanego na skoczni mamuciej, zwanego potocznie antyrekordem świata, i mowa tu o próbie na sześćdziesiąt osiem metrów z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego. Miejsce drugie Peter Zonta. Słoweńcy to nacja, która wychowała wielu wybitnych lotników i Petera Zontę. Oczywiście to już zawodnik bez tak wielkich sukcesów jak przed chwilą wspomniany Janda, natomiast co by nie mówić, od sezonu dwa tysiące pierwszy dwa tysiące drugi do dwa tysiące trzeci dwa tysiące czwarty Był naprawdę bardzo solidnym punktem kadry. No zresztą o pięćdziesiątej drugiej edycji turnieju czterech skoczni w jego wykonaniu opowiadałem już w swoim debiutanckim filmie na Podnarty, więc jak ktoś nie widział, to zapraszam. Ale tym, co nie pamiętają, przytoczę, że on wówczas w Innsbrucku wygrał, a w Bischofshofen był drugi, więc na tamten okres przypadł taki jego prime. No dobra, ale przejdźmy do tego, co interesuje nas najbardziej, czyli jak Peter Zonta radził sobie na lotach. Choć w Pucharze Świata startował od sezonu dziewięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt sześć, z czego regularnie od dziewięćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt osiem, na pierwsze punkty na skoczni do lotów narciarskich poczekać musiał do roku dwa tysiące trzeciego. Wówczas wpadło dwudzieste dziewiąte miejsce na Kulm, później był jeszcze trzydziesty w Planicy, a rok później w Oberstdorfie uplasował się na lokacie dwudziestej piątej. I to wszystko. Te dziewięć punktów to jest cały dorobek Petera Zonty na skoczniach mamucich. No męczył się biedak przeokropnie. Na Mistrzostwach Świata w lotach dla odmiany startował dwa razy, no ale w najlepszym przypadku skończyło się na trzydziestej drugiej lokacie. Dość niechlubną statystykę stanowi fakt, że Peter więcej razy odpadał w kwalifikacjach w samej Planicy, niż wchodził do drugiej serii na wszystkich mamutach razem wziętych. Rekord życiowy sto osiemdziesiąt osiem i pół metra z Planicy z dwa tysiące drugiego roku. Najgorszym lotnikiem w moim rankingu jest Kilian Peier. Zawodnik, który przez większość kariery odgrywał rolę przeciętniaka, ale w sezonie dwa tysiące osiemnaście dziewiętnaście trochę się pozmieniało. Wówczas został indywidualnym brązowym medalistą Mistrzostw Świata. Ma też na koncie miejsce na podium w Pucharze Świata, drugie miejsce z Niżnego Tagiłu z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Jednak nawet w swoich najlepszych momentach Peier niestety na tych największych obiektach nie radził sobie kompletnie. Jedynym takim konkursem, kiedy udało mu się zdobyć punkty, był Oberstdorf dwa tysiące dziewiętnaście. Wtedy udało mu się zająć dwudzieste dziewiąte miejsce. Pozostałe sześć punktów to owoc konkursów kończących sezon, dlatego specjalnie powiedziałem, że Oberstdorf był jedynym konkursem, kiedy punkty wywalczył, no bo w tych dwóch pozostałych e, oczywiście miał je zapewnione z góry. Natomiast o ile z góry zapewniony miał jeden punkcik, to raz pokusił się o coś więcej i w tym magicznym dwa tysiące dziewiętnastym roku udało mu się zakończyć zawody na dwudziestej szóstej pozycji. Jeśli chodzi o rekord życiowy, to jest to dwieście dziewięć i pół metra z Planicy. No dobra, ale mówię o rekordach, o rzeczach pozytywnych, które się Szwajcarowi udały, ale teraz niestety trzeba się odrobinę poznęcać. Ilość nieprzebrniętych kwalifikacji to aż dziesięć na czternaście prób i ta statystyka wygląda wręcz dramatycznie. Oczywiście pomijam w niej te konkursy finałowe, do których kwalifikacje nie są rozgrywane. Dobrym podsumowaniem niemożności opanowania sztuki latania przez dwudziestoośmiolatka jest lista powołań na tegoroczne Mistrzostwa Świata w lotach na Kulm. Zamiast Kiliana Peiera oglądaliśmy tam Sandro Hauswirtha, który dopiero niedawno zdobył swoje pierwsze punkty w Pucharze Kontynentalnym od dobrych kilku lat. Na koniec jedna sprawa. Zostałem poproszony o nagłośnienie akcji. Co prawda nie mam może nie wiadomo jak potężnych zasięgów, no ale na tyle, na ile mogę, zawsze warto pomóc. Chłopaki z tego profilu na TikToku zbudowali własną mini skocznię narciarską. To jest coś, o czym w dzieciństwie marzył chyba każdy z nas. My sobie lataliśmy po orlikach, a chłopaki wychodzą na podwórko i skaczą. Tutaj możemy śledzić rozwój tego obiektu, a takie wielkie cele założycieli profilu to po pierwsze, żeby kiedyś przyszedł jakiś prawdziwy skoczek i sobie z tej skoczni skoczył. Także choć cel jest oczywiście ambitny, to ja trzymam kciuki. Drugi natomiast to zdobycie igielitu, który dałby tej skoczni życie na wszystkie pory roku. Możecie wesprzeć ich projekt, zostawiając obserwację czy tam po prostu symbolicznego lajka. Ja natomiast się z wami żegnam i dziękuję za uwagę.